O! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy właśnie na naszej tajnej, sekretnej miejscówie. Przede mną jest Marcin i będzie zaraz podjeżdżał ten ekstremalnie pionowy, siedemdziesięciometrowy podjazd. Teraz ja pojadę za Marcinem. Pięknie! O! No i tak, teraz ja zaliczyłem kozła. <laughs> Marcin, to nie tak miało być! Za koło? Na biegu jest. Dobra, jest na górze. Tu jest bezpiecznie. Bardzo fajną amatorską grupę. Mega się jaram, że mogę przybywać i poznać tak fajnych ludzi. Mega pasjonaci. Dobrze, poszedł. Tak? Na stojąco! Dupa na błotniku! Kuba wjechał, ale trzeba jeszcze zjechać. A słuchajcie, ma dwanaście lat. Super! Dawaj, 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 dawaj! Co to się stało? Pomożesz mu? Pójdziemy na dół i bez problemu tu podjedziesz, zobaczysz. I zjedziesz też. Wolniej, wolniej, wolniej! Dwa metry do przodu. Super. Bliżej! Dobra. Woda się zagotowała. Mamy małą awarię, ponieważ ja masz, zepsuła się dźwignia zmiany biegów, ale wiesz co? Odpal ten motor, ja ci wrzucę jedynkę. Odpal ten motor, już lepiej jechać na jedynce niż się ciągnąć. Dawaj. Dzisiaj mieliśmy trochę awarii. Kuba wleciał w derkę Marcina. Haha. Ale dojedzie, bez liny. Za mocno O Boże. O Boże. Nie, noga mi spadła z hamulca. Marcel, wyżyj się! Dobra, jeszcze masz dwie minuty. Marcel zasadniczo już nauczył się odpalać ten motocykl. Ale nie wierzy mi, że ten motor nie ma kompresji. Według niego ten motor chodzi bardzo, bardzo dobrze i odpala od pierwszego kopnięcia, więc... I teraz cisną się na język słowa. A nie mówiłem, żeby zmienić ten motor. Tak, ten motocykl przynajmniej jeździ jak wygląda. Jest i nasza piękna detetka. Ale trzeba przyznać, że jest w tym roku bardzo sucho. Dajcie mi znać, kto z was ma taką detetkę i śmiga takie wyprawy, przejazdy endurowe. Ja też zaczynałem od motocykla Honda H M C R E pięćdziesiąt i fajnie było jeździć taką ekipą. Małe motocykle, małe pojemności. Każdy zawsze podrasowywał je jak tylko mógł. A swoje pierwsze kroki zaczynałem na motorynce. I dojeżdżamy do naszego przepięknego mostu. Poszedł! Jak za schroniec na kamieniach. Tory są tutaj dość śliskie. Szczerze spotkałem się w swoim życiu z dwoma Husqvarnami, z czego jedna była Marcela i też chodziła jak, jak Husqvarna Marcela. To, co mi się podoba jedyne w tych Husqvarnach, to że można lampy zrzucić i zmienić na pole numerowe. Że można sobie takim motocyklem zrobić setting zawieszenia i pojeździć na torze motocrossowym. Dobrze, Yamaska! Ogień na cylindrze! Super! O! O! Tak!
No co ty? Zawróć! Przez pivota przełóż motor w drugą stronę. Dwójka do odciny. Jedziesz, jak nie możesz podjechać, to trawersem. Przytrzymaj! Powiem wam tak, motocrossowiec też tylko jeden podjechał. Pocieszę was. Spróbujesz? Ładnie.
Blisko?
Andrzej, dawaj. Dawaj! Leci Andrzej, nasz weteran. Dwuja, troszeczkę się chwieje, troszeczkę się chwieje. O nie, o nie, nie, udało się. Druga próba, kolejna próba. Andrzej na pewno nie da za wygraną. <laughs> Klasa Old Boy.
Znaczy on zapomniał, jak się jeździ, go uczyć od nowa, tak?
<laughs> Dobra, Andrzej, podejście drugie, dawaj! Andrzej delikatnie chwiejnym. Super, nogi na podnóżkach. Troszeczkę na siedząco. Brawo! Piaskowa żwirownia wydaje się niegroźna. No jest stosunkowo niegroźna. A. Dobrze, dobrze. Jedzie Szymon, dawaj, dawaj, pyk, pięknie. Dobra, no końcówka. Dopiero załapiesz ten duży motor na torze, także nie martw się. Ciężki teren jak na początek.
Nie martw się, jeszcze kaucie, nie, kauci już nie zobaczy.
Kto? Nie, do ciebie mówię, Kuba.
A, do mnie?
Tak. Dawaj, dawaj Andrzej, dawaj Andrzej, pyk. Andrzej widać preferuje bardziej moją technikę, prawie siedząc. To też jest dobra technika. Dawaj, dawaj! Super! Dawaj, dawaj, brawo, brawo, dawaj!
Andrzej, dałeś za mało gazu. Jedzie Marcin, duży motor, mały człowiek. Zobaczymy, czy pokona ten wielki podjazd. Marcin, Marcin, no tak, nogi w powietrzu, tyłek na siedzeniu.